Cześć! Dzisiaj nagrywam odcinek z moim kuzynem Piotrkiem, który przyjechał z bardzo daleka, nawet dalej niż Gdańsk, nie?
Cześć.
I dzisiaj nagram odcinek Drybluj jak Messi. Trzy, cztery. A więc... E, wujek, zrobisz cięcie?
Nie.
A, okej, okej.
E, dobra.
To najpierw y, dla zawodowców.
Dla już takich grających w klubach mam e, taki trik Messiego.
Wyjście Messiego.
No, wyjście Messiego, tak to nazywamy. A więc e, trzeba, pokażę wam to, jak powinno wyglądać. Coś takiego. Żeby się tego nauczyć, musicie kilka razy zrobić takich kółek. Kilka razy ja zrobiłem na razie jedno.
Żeby poćwiczyć sobie te okrążone piłki, nie?
No, no właśnie. A potem kilka razy w drugą. Eee, tym razem odbijamy tą częścią stopy.
Zewnętrznie.
Eee, jak już to będziecie umieć, to wtedy tak wolno możecie to sobie robić. O, i tak biec. Ktoś może przed wami stać i możecie biec i się kiwać. A teraz mój kuzyn pokaże dla początkujących trik. Też taki.
To będzie te wyjście Messiego w wersji dla początkujących piłkarzy. A więc najpierw wam pokażemy, jak to normalnie idzie, a potem was nauczymy. Podbiegamy do kogoś, zatrzymujemy piłkę, robimy tak i przeciwnik wymijany, chyba że ma się takiego dobrego obrońcę jak Piotr.
No,
A, a więc ten trik idzie tak. Najpierw podbiegamy z piłką do kogoś, zatrzymujemy piłkę, przechodzimy na bok i odbijamy piłkę z zewnętrzną stroną stopy. O tak.
wtedy, wtedy obrońca może przejść na inną stronę, bo myśli, że zabierzecie tak, ale to musicie szybko robić.
Tak.
Ja pokażę.
No to pokaż. Dobra, to poczekaj.
Eee, o tak i tak.
No właśnie.
No.
A więc to był wyjście Messiego, trik dla początkujących. A teraz jeszcze niespodzianka. Piotrek was nauczy żonglerki.
Dobra. Po pierwsze, ee, żeby się nauczyć żonglerki, trzeba poćwiczyć technikę. Tak musicie zrobić piętnaście razy. Na razie jedną, jedną nogą. Ja to zrobiłem pięć.
Chyba pięć, bo nie liczyłem. Eee, I drugą nogą e, też piętnaście. Eee, można też inaczej, rzucić o ziemię i
No i tak to powinno się trenować, a teraz pokażemy wam grę.
tak. A jak już się tego dobrze nauczycie, mi to może trochę nie wyjść, bo tego za bardzo dużo nie ćwiczę. Eee, to może wy, wy, to może wyjść wam coś takiego, jak się nie będziecie uczyć. No, tylko cztery. A jak będziecie dobrze się uczyć i jak mi się dobrze uda, to będziecie tak żonglować. O, nie wyszło mi, sorry, ale no, ważne, żeby ćwiczyć.
I, I później z żonglerki można też łatwo zrobić przewrotkę.
No, pokażę. Oj.
O, właśnie tak. O. Dobra, ja pobiegnę po piłkę.
I tak to właśnie wygląda. Więc pierwszy odcinek kończymy.
Dzięki za oglądanie i pa!
No, oczywiście pamiętajcie o łapkach w górę.
I o subach.
No.